Wow! Zabiliśmy chyba dwóch. Tak, moi drodzy, patrzcie! Patrzcie, jak obronimy tego robota, bo wszystkich udało mi się zabić. Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam dzisiaj w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj, moi drodzy, kupimy nową gwiezdną moc, czyli najnowszy Star Power do Leona. Tak więc, mordy, jestem już właśnie w sklepie. A i właśnie, ja nie wiem, skąd ja mam tyle energii, ale dzisiaj streamowałem chyba 6 albo 7 godzin i jestem właśnie już po tym streamie. I moi drodzy, powiem wam, że czuję się cały, cały czas dobrze i cały czas mam dużo energii. Tak więc, moi drodzy, jeszcze chciałem tak bardzo, bardzo szybko podziękować bardzo serdecznie YoungProYouTube.pl, czytam z tego, żeby się nie pomylić z nikami, oraz Emerek Lukarski za, moi drodzy, mega, mega duże wsparcie na live, za duże donaty i za sponsorów, tak więc dziękuję wam, mordeczki, w szczególności wam, no i oczywiście wszystkim innym, ale tym chciałem w szczególności podziękować. No i moi drodzy, lecimy tak. Co będziemy dzisiaj kupowali? Dzisiaj kupimy sobie oczywiście tą gwiezdną moc. Mam 2800 zł i chcę kupić właśnie tą moc do Leona i przetestujemy sobie Leona, jak on tak na dobrą sprawę tutaj działa, prawda? Tak więc lecimy, moi drodzy, z koksem. Uwaga, uwaga, boom! Kupiliśmy i mamy gwiezdną moc do Leona, ale fajnie. Dobra, weźmy sobie gwiezdną moc do Leonka. Weźmy sobie oczywiście wyposaż w niewidzialne leczenie. No i moi drodzy, widzimy się już właśnie na samej rozgrywce. Dobra, moi drodzy, myślę, że granie na nagrodzie będzie całkiem, całkiem okej, czyli na bounty i moi drodzy, lecimy tutaj z koksem. Ojejku, te słuchawki coś nawalają, ale się nic nie dzieje. Dobra, widzę, że tutaj, ojojoj, co tutaj się dzieje, już jakieś dymy. Kogo oni mają? Czy oni mają Pipe? Tak, oni mają Piper oraz, moi drodzy, mają jeszcze pana Brockensteina. Więc no ciężko będzie podejść, ale raczej na luzie sobie poradzimy. Tutaj jeszcze zrobimy... Wow, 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 coś mi klawiatura dziwnie działa. Dobra, już chyba się naprawiło w miarę. Tego spajka. Okej, w Broka poleciało. Ja ogólnie gram też bardzo często na autoataku, moi drodzy, ale ja gram na komputerze i naprawdę bardzo ciężko mi jest inaczej to robić i mam nadzieję, że to rozumiecie. Dobra, ta Piper chyba na autoataku leci swoją drogą. No, oj, miałem już ulta, ale nie mogłem go użyć. Bo pamiętajcie, że ten ult leczy, moi drodzy, 600. Tak jak tam było napisane, to jest najnowszy ult właśnie do Leona i on podczas tego, jak on zabije kogoś, no to on zaczyna leczyć. Dobra, ja w takim razie ja lecę sobie tutaj. Czy zabijać tego Spike'a? No zabiję tego Spike'a, bo nie mam innej opcji. Wow, ale mnie ściągnęli. Ajajaj, niedobrze troszeczkę. W ogóle dużo lepiej tym Leonem się chyba, wydaje mi się, gra na jakichś innych trybach niż na Bounty, ale zobaczymy jeszcze, poczekajcie, bo to jest mega spoko, jeżeli, wiecie, zrobicie jakąś mega dobrą akcję, naładuje wam się Star Power i wtedy macie okazję uciec i przy tej ucieczce, załóżmy, ktoś was obija, a wy macie właśnie tego Star Powera mega dobrego i to jest wręcz kozackie, bym powiedział. Oj, Brock mnie tam obił. Dobra, za chwilę będę miał, wydaje mi się, że ulta, więc powinno być spoko. I wydaje mi się, że ten Star Power jest dużo lepszy od tego Star Powera drugiego, bo niby tamten Star Power jest, powiedzmy, że bardziej przydatny. Okej, Brock.
Brock mordeczko, ojejkuś. Niby tam ten Star Power jest lepszy, bo szybciej się chodzi podczas ulta, ale minus jest taki, moi drodzy, że no nie jest aż tak uniwersalny. O, dobra chłopaki. Wow, rzeczywiście jestem wolny podczas tego ulta, nie spodziewałem się tego. Dobra, dobra, dobra. Jej, nie użyłem, nie udało się użyć. Ja chciałem go zabić i użyć ulta. No dobra, moi drodzy, widzimy się w kolejnej rozgrywce. Okej, teraz sobie spróbujemy zagrać meczyk z robotami. Taki wiecie, ten z robotami wypadającymi śrubkami. No i moi drodzy, oczywiście zobaczymy, jak na tej mapie Leon podziała. Na poprzedniej troszeczkę, wydaje mi się, że zlamiłem, ale no ale niestety, moi drodzy, czasami też się zdarzają gorsze meczyki. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Tak więc okej, widzimy tutaj Tika. Ojej, oj, panie Tik, proszę przestań pani świrować pawiana tutaj. Wow, mamy kolejny, ale mamy, spoko, że mamy tą przewagę, że mamy te śrubki tak całkiem odsłonięte tutaj. O, o. Oj, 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 muszę się wyleczyć troszeczkę, bo mam ulta już. Okej. Mhm. Nie jest najgorzej. Okej. O, dawaj tu gościu. Dobra, mamy go. Tylko że on nam chyba tam walnął w naszego robota kochanego. Dobra. I tu? Dobra, mamy ten save. Mamy ten... Chyba... No i dobra, nie wiem jakim cudem, ale udało się to wygrać, moi drodzy. Mega szybki meczyk. Dobra, lecimy dalej, nie ma co przedłużać. Zagramy sobie jeszcze jedną tą mapę, ponieważ poprzedni meczyk był mega, mega krótki. Skończyliśmy ich na jednym podejściu robota, więc naprawdę była dosyć krótka rozgryweczka. Mam nadzieję, że ta troszeczkę dłużej potrwa, żeby tutaj chociaż troszeczkę przetestować właśnie ulta. Dobra, mordeczko. No i na przykład w takich przypadkach by się przydał ten ult do Leona, prawda? Że jak uciekacie, no to wtedy sobie załączacie ulta i po prostu biegniecie dużo szybciej. Wow, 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 on mnie złapie. Aj, kurde, niedobrze. Bibi, gdyby ta Bibi troszeczkę szybciej jakby odepchnęła, to na pewno też by było lepiej, ale nie narzekamy, bo też jest jak najbardziej okej. Dobra, widzę, że idzie robot nasz. Wydaje mi się, że możemy tam normalnie sobie podejść na luzaczku i spróbować po prostu się wyleczyć z ulta, który będzie... Dobra, ja się wyleczę teraz. Wydaje mi się, że to będzie okej. Jejkuś, aj, prawie strzeliłem właśnie w tego Franka. Frank ma ulta, więc troszeczkę nie najlepiej dla nas, a obiliśmy naprawdę niewiele, jeśli chodzi o to podejście robota, bo mogliśmy, no, dużo lepiej to zrobić, tak mi się wydaje. Dobra, ładnie tam. Unlucky Luke. Oh, nice unlucky Luke. Nice dodge, man. <laughs> Dobra, damy sobie, ma ulta, więc trochę szkoda. Zaraz mamy kolejny shutdown. Czekajcie, kto? O, oni będą mieli robota. Shit, shit, shit. O, shit. Dobra, moi drodzy. O, ładnie. Nice. Wow! Zabiliśmy chyba dwóch. Tak, moi drodzy, patrzcie! Patrzcie, jak obronimy tego robota, bo wszystkich udało mi się zabić. Wow! Ale super. Dobra, mamy kolejnego robota. I teraz...
O, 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 dobra. Ult, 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 patrzcie, patrzcie, leczy się. Ja pierdzielę, to jest dobre. To jest naprawdę dobre. Wow! Tutaj, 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 tutaj. I mamy gościa. Zaraz będę miał ulta. Nie mam ulta, nie, dlaczego nie mam ulta? Kurde, tak by było cudownie, gdybym miał tego ulta. Ale dobra, obroniliśmy się idealnie przed botem. I teraz my na pewno będziemy mieli oblężenie, ponieważ mamy 12 śrubek. Czy będziemy mieli więcej? Jakbyśmy mieli jeszcze więcej, to by było mega, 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 mega by było. Dobra, oj, nie zdążyłem użyć ulta, kurczę, szkoda, ale dobra, lecimy, lecimy dalej. No właśnie, ten Leon troszeczkę tak zmienia swoje jakby zastosowanie w grze, bo wcześniej to był taki gościu, który, wiecie, włączał ulta i podchodził do wszystkich, a teraz w sumie bije z dystansu, ale po prostu później bije i się leczy, więc myślę, że jest to całkiem ciekawe, ale wydaje mi się, że ma to całkowicie inne zastosowanie niż normalny Leon. Dobra, teraz czas przetestować naszego Leonidasa tak zwanego, moi drodzy, na Gemgrabie. Zobaczymy, czy on na Gemgrabie się będzie tutaj sprawdzał, bo jestem ogólnie sam ciekaw, jak to tutaj będzie wyglądało, bo jednak na Leon na Gemgrabie no nie jest najgorsza postać, ale też nie należy, na pewno nie należy do mega, mega najlepszych postaci, ale też nie jest najgorsza, bo to na pewno trzeba przyznać. Wow, dobra, pięknie tutaj. Wow, kurde, jaki mamy dobrego spajka, moi drodzy, ale mi się dobry teamek trafił. Dobra, zbieramy gemy, może ja też jednego gema wezmę, bo ogólnie spoko, jak nie ma tylko gema jedna tylko osoba, bo wtedy wiecie, jak jedna ginie, no to później jest lipa, a tak to, wiecie, jest większa szansa, że jakby... Okej, os. Jest większa szansa, że jakby wiecie, jak jedna osoba zginie, to się nic nie stanie. Dobra, ja używam ulta, ale rzeczywiście dużo, dużo wolniejszy się czuję, bo wcześniej używałem tego Star Powera na szybkość i dużo szybszy się czułem, to muszę przyznać wam, moi drodzy. Wow, ktoś zdedał, właśnie ktoś zdedał, właśnie o tym mówiłem. Wow, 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 kurczę, lipka, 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 lipka totalna. Szkoda, że tam zdedali moi ziomeczkowie. Nie wiem totalnie, jak to się stało, bo byli 2 na 2 i zdedali w taki dosyć łatwy sposób, takie mam podejrzenia. Więc no nie najlepiej, troszeczkę. Wow, nie zdążyłem ulta użyć, kurczę. No nie najlepiej, bo straciliśmy mega dużo gemów i wydaje mi się, że możemy nawet to przegrać w tym momencie, chociaż... Dobra, oni mają odliczanie. Ale on ma tylko jednego gema, więc no nie jest najlepiej. Nice. Oj, dobra, mam. Dobra, może jeszcze uda mi się to działko jej zniszczyć. Nice. No niby spoko, niby spoczko, ale no i tak nie jest w 100% najlepiej, bo ona ma aż 7 tych gemów. Dobra, ja też mam 7, dobra, jest 8-7. O kurde, nie. Pomocy, pomocy, guys. Pomocy, guys, dobra, moi drodzy, super. 8-8 jest. Nie. Dobra, super nawet wyszło. Tylko my musimy tam podejść jakoś, ziomeczki, dawajcie, dawajcie, musimy podejść. O, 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 yeah, nice. Nice. Kurczę, dobra, ale mamy gemy przy sobie. Dawaj, dawaj tym spajkiem. Kurczę, no. Ale lipa, ale podchodzimy już tam, podchodzimy, moi drodzy. Tylko...
Właśnie. Właśnie. No ale to nie mam tego, jak zabiję, to przecież mi to nic nie da. No ja pierdzielę. Chyba to przegramy tego gem graba, ale było mega blisko, moi drodzy. A 10, 10, 10 jest! What? Co jest? Dobra, czekajcie, 10, 10. Ale kto ma odliczanie teraz? Tylko czekajcie, ja nie mogę teraz z D. O kurde. Ajajaj. Oni mają odliczanie, bo mają jeden gem więcej. Trochę zlamiłem teraz jad po całości. Dobra. Obiłem ich trochę. Dobra, lecę tam na ulcie. Może się akurat uda. Dobra, dobra, patrzcie, mam ją. Mam ją! Dobra. Muszę ulta użyć. Nie, nie, nie zdążyło. Kurde, nie miałem jeszcze Star Powera. Dawaj, dawaj tym spajkiem. Pięknie, moi drodzy, patrzcie. Wygrywamy. 10 jest odliczanie na naszą korzyść. Ja się zamieniam na złoto i próbuję tam podejść. Dobra, patrzcie, 5 sekund, nie zdążą. Nie zdążą już. Jest, ale się udało. Jak my to wygraliśmy? Jakimś totalnym fartem my to... <laughs> Ja, ale naprawdę... Zobaczcie w ogóle, jaka była różnica, jeśli chodzi o moce. Zobaczcie, ile my mieliśmy mocy, a ile oni mieli mocy. Ja cię kręcę, mega się cieszę, że ten mecz wygraliśmy. Dobra, gramy, moi drodzy, ostatniego Gem Graba w dzisiejszym odcinku, tak więc let's go. I oczywiście napiszcie, czy wam się ten odcinek spodobał, zostawcie subka z dzwoneczkiem, bo to jest mega ważne, bo teraz wiecie, YouTube troszeczkę świruje pawiana i trzeba te dzwoneczki właśnie o was prosić, bo wiecie, jak wy zapomnicie o tych wow, jak wy zapomnicie o tych dzwoneczkach, to może być lipa. Dobra, moi drodzy, tutaj widzimy, więc pamiętajcie, dzwoneczkujcie, dzwoneczkujcie, żebym nie musiał was dwa razy prosić, moi drodzy, więc dawajcie też lajki i będzie wszystko gicior. I teraz uciekam, patrzcie, to jest idealny moment, kiedy... Aj, szkoda, no nie udało się wyleczyć tyle, ile chciałem, ale to był właśnie idealny moment, jak używać ulta właśnie Leona, przepraszam, ulta, jak się ma tego Star Powera, ponieważ właśnie podchodzicie, zabijacie i używacie ulta, żeby się po prostu wyleczyć i to jest mega, mega spoko opcja. Dobra, 5-1 jest nie najgorzej, aczkolwiek troszeczkę zaczęliśmy dostawać i mam... Ojejku, już głos tracę, ale naprawdę dzisiaj tyle gadam, zresztą codziennie są live'y po 8 godzin, więc mój głos już nie daje rady czasami, ale staram się, żeby wiadomo, było jak naj... Wow, żeby było jak najbardziej okej. Okej, prawie zdedałem, więc musimy się troszeczkę bardziej pilnować, bo ja gram trochę tak nonszalancko, bym powiedział, i to czasami jest nie najlepsze. Tam Nita dosyć ładnie gra, ale... No ale właśnie sami widzicie, moi drodzy, że tutaj trzeba też zacząć rozważniej bardziej trochę grać. Dobra. Oj, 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 kurczę. Dawaj tą Nitą, może się uda. Ja już tam podbiegnę, chyba jednak na Star Powerze muszę tam podbiec. Dobra, zabiliśmy jednego kolesia, ale wydaje mi się, że Wow, nice. Jezus, ale mam dobre teamy dzisiaj, ja pierdykam. Dobra. Ja tam idę na się bić. Ja mam heala, ja mogę się tutaj bić, bo ja mam heala.
Dawaj, dobra, super, ja nie mam gemów, ja mogę się bić, moi drodzy. Świetnie, wygraliśmy to. Kolejny raz wygraliśmy, tak więc dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się właśnie w kolejnych odcinkach z Brawl Stars codziennie o 9:00, live oczywiście codziennie o 18:30, tak więc żegnam się z wami i do kolejnego odcinka, no i cześć.